Cześć, witajcie na kanale Turdus Concept, z tej strony Kasia. W dzisiejszym wideo pokażę Wam fajny bajer w darmowym programie Inkscape, a mianowicie stworzymy sobie raster półtonowy, który będzie jednocześnie wektorem. Jeżeli poprzednie zdanie niewiele Wam mówi, nie bójcie się, zaraz sobie wszystko wyjaśnimy i okaże się to bardzo proste. Zapraszam do oglądania.
Na początek chciałabym Was przeprosić za mój głos w tym voiceoverze, ale dopadło mnie zapalenie gardła niestety. Natomiast mam nadzieję, że nie będzie to Wam przeszkadzało jakoś bardzo w odbiorze. Przypomnijmy sobie i omówmy, czym są rastry, czym wektory, a czym rastry półtonowe. Cały artykuł o różnicach między grafiką rastrową a wektorową znajdziecie na naszym blogu. Linki wrzucę Wam w opisie. Natomiast w skrócie mówiąc, rastry to grafiki złożone z punktów, na przykład zdjęcia lub grafiki składające się z pojedynczych pikseli i kiedy powiększamy te grafiki, tracą one ostrość. W wektorach natomiast informacje o kolorach i kształtach są zdefiniowane matematycznie i dlatego można je skalować bez utraty jakości. Ok, w porządku. No to w takim razie co to są te półtony czy rastry półtonowe, a z angielskiego halftony? Już spieszę Wam z odpowiedzią. Rastry półtonowe to grafiki jednokolorowe złożone z pojedynczych punktów. Dzięki temu widać, co odwzorowują, ale możemy nadrukować, wyświetlić je w jednym kolorze. Fajnie sprawdza się to w sitodruku lub druku offsetowym. Kiedyś drukowano tak na przykład zdjęcia do czarno-białych gazet. Zastosowanie rastrów półtonowych możemy fajnie zaobserwować na przykład w pięknych pracach Kasi Gieleckiej-Grzemskiej wykonanych metodą sitodruku. Na naszym kanale i blogu możecie znaleźć już całą serię artykułów i postów o tematyce przygotowania grafik do druku sitowego. Zapraszamy Was do zapoznania się z całą playlistą i tą kategorią artykułów na blogu, jeśli interesuje Was ten temat. W tym wideo pokazuję, jak w programie Inkscape możemy połączyć cechy rastrów półtonowych i wektorów i stworzyć punkty składające się na halftone z wektorowych kształtów. Czyli taka grafika będzie sobie półtonem, natomiast przy skalowaniu nie będzie tracić na jakości. Dodatkowo praca w programie jest dosyć prosta i tutorial składa się tylko z kilku kroków. Zanim jeszcze przejdziemy do meritum, przypomnę, że takie rastry możemy tworzyć także w płatnym programie Adobe Photoshop i też o tym wspominamy na naszym blogu. Cały tam macie tutorial, jak to wykonać. W Photoshopie mamy do dyspozycji naprawdę sporo opcji, kontrolujemy dokładnie rozdzielczość, kształt, częstotliwość punktów i tak dalej. Jednak jest to rozwiązanie płatne. Z darmowych rozwiązań możemy znaleźć także sporo przeglądarkowych programów do przerabiania zdjęć w pełnej palecie kolorów na półtony. Wpisujemy w wyszukiwarce na przykład frazę Halftone Generator Free i wyskakują nam takie programy. Ja też wrzucę kilka przykładowych w opisie tego filmiku.
Wrzucę również taki tutorial, który demonstruje tworzenie rastrów półtonowych w darmowym programie Krita, bo to również jest kolejna opcja, jaką macie do dyspozycji. Tam są w tym tutorialu pokazane wszystkie kroki, które musicie wykonać, także ja już tego nie będę tutaj u nas na kanale raczej powtarzać. Ok, teraz przejdźmy już do wykonania grafiki, żebyście na własne oczy mogli zobaczyć, o co chodzi. Uprzedzam, że do wykonania takich przekształceń potrzebujemy dosyć mocny komputer. Najlepiej też go zrestartować przed zaczęciem pracy, by oczyścić pamięć RAM. U mnie komputer dość długo myślał nad stworzeniem tych półtonów, ale tylko chwilkę na sam koniec, co możecie tam zaobserwować na, na nagraniu. Pierwszym krokiem będzie wybieranie grafiki. Ja swoją ściągnęłam z darmowej strony Pixabay. Następnie zmieniamy ją z full koloru na odcienie szarości. W tym celu wybieramy z górnego menu filtry, potem kolory i odcienie szarości. Suwakami możemy dostosować sobie wygląd zdjęcia, tylko pamiętajcie, aby zaznaczyć opcję podglądu. Następnie tworzymy nową warstwę. Menu warstw możecie wybrać wciskając na przykład Shift, Ctrl plus L. Nową warstwę tworzymy klikając plus na dole. Musi ona znaleźć, znaleźć się ponad aktywną warstwą. Jeżeli w ogóle te kroki są dla Was zbyt szybko y, przedstawiane, to jak najbardziej taki tutorial również znajduje się na naszym blogu. Jeżeli wolicie poczytać na spokojnie sobie te wszystkie kroki przejść, przejść, to zapraszamy właśnie do wersji czytanej. Na tej nowej warstwie tworzymy równą kropkę, chociaż to może być też każdy inny dowolny kształt, no ale my sobie akurat stworzymy tutaj kropeczkę. Taką równą kropkę stworzycie przytrzymując klawisz Ctrl. Jeśli macie jakieś problemy ze znajdowaniem, używaniem opcji w Inkscape, to obejrzyjcie również nasz filmik o narzędziach w Inkscape'ie. Tą kropeczkę wyrównujemy z obrazkiem poniżej, zaznaczamy oba obiekty, wchodzimy w menu Wyrównaj i rozmieść, czyli Ctrl, Shift i A. Wyrównujemy względem większego obiektu, czyli naszego zdjęcia, do górnej i lewej krawędzi. W trakcie pracy pamiętajcie o zapisywaniu postępów. Klikamy często Ctrl plus S, by nie utracić swoich postępów w razie gdyby program się zawiesił. Teraz przechodzimy do opcji klonowania. Menu edycja, klonuj i układ klonów. Wybieramy opcję śledzenie i opcje, które widzicie na ekranie. <clears throat> W rozmiarze ważne, byśmy podali rozmiar obrazka, który przekształcamy. Później klikamy przycisk utwórz.
I voilà, otrzymujemy obrazek w jednym kolorze. W międzyczasie zmieniłam sobie już kolor kropek na czarny. Po prostu wybieramy wszystko i wybieramy żądany kolor z paska poniżej lub w menu wypełnienie i Ctrl, Shift, Ctrl F, utworzony z kropek. Ten kształt możemy stworzyć dowolny, mogą to być kropki, kwadraty i tak dalej. Efekt końcowy zależy też od rozmiaru punktu, więc zróbmy sobie jeszcze jedną wersję z mniejszą kropką. Mi osobiście przypadła ona bardziej do gustu. Teoretycznie moglibyśmy zmienić te wszystkie punkty w półtonie, edytując tę pierwszą kropkę, jednak mi ta opcja nie chciała za bardzo działać. Raz też nie chciało mi zaskoczyć tworzenie półtonu. Jeśli coś takiego Wam się przydarzy, możecie spróbować zresetować komputer lub niestety zacząć pracę od początku w nowym pliku. Są to pewne minusy tego, że program mamy za darmo, natomiast i w płatnych programach czasami zdarzają się błędy. Końcowo taką sówkę możemy sobie wydrukować na koszulce jednym kolorem przy użyciu jednego sita. Żeby dowiedzieć się więcej o sitodruku, zajrzyjcie na pozostałe nasze filmy na naszym kanale. Tymczasem ja już się żegnam z Wami. Do następnego, pa!